Wychodzę z gali. Leży ten z gali. Cofniesz?
Ta, nie wziąłem bomby. Kurwa, dobra, nie wezmę teraz.
A weźmiesz czy nie weźmiesz?
Nie, nie, nie ma szans.
No śmiało.
Długa. Palma leży jeszcze.
Zobacz.
Wiesz co, wyjeżdżam.
Pierdolniesz mu. No.
Czekaj, dam flesza. Daj ci flash. Po flesie dać.
I jeszcze...
Zobacz, jak to chodzi.
Biało ma.
Ja wupa. No i kurwa, po co ty mówisz, że nie weźmiesz, jak ty nie musisz tego brać, bo wjeżdżasz, zabijasz, no.
No i super. <laughs>
To dostał flesza?
Tak, tak, chyba tak.
Kurwa, no zajebiście.
Daj broni, furia. Okay. Jak żyćko?
I dam ci A W P, tak?
Dobrze.
Tak, tak.
Daj kałaszka.
Jakoś leci.
Taka ważka, to jest kosz.
A nie, dobra.
Ma ktoś coś dla mnie ładnego?
Dam ci, dam ci.
Daj Xboxa.
A. No to kurwa zostałem. Dobra, z gienkiem sobie przepierdolę, jest okej.
<laughs> Potem Zaku.
Mid jeden.
Leży mi.
O, super.
Nie widzę jedynki.
Pala auto.
Jest jeden, jest jeden.
Auto, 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 auto.
Leży jeden. Leżą.
Nice. Ty, jakiego Polaka tu dali? A jakiego one way'a teraz?
Dam tego smoka furiowego.
C T.
Daję, daję magik. Leci magik.
Palę jeden dwa.
Dałem magik. Ładunki. Magika.
O kurde, nie spaliłem.
Dobrze, no, elegancki Polaczek.
Trójka, C T.
Trójka, trójka.
Leży.
Cover me, kurwa, guy.
Ruiny już. Leży.
Trójka.
Trójka!
Trójka, nice.
Leży! Banan!
Super! Nie no, Wojtek, no, na uspa.
Banan.
C T jeszcze leży.
Banan, banan.
Banan ostatni. Z uspem.
Ma uspa, dobra jaj.
Uuu!
No.
Do frag mówi!
O, dostał w pizdę przez smoka Karnes, ale musiał być zły.
Ale poszło.
Dobrze.
Zobaczymy. Prezydent ma dobry śmiech.
Czego mnie połkuje chorego?
Halo?
Halo.
Dobre suchary, Mateusz.
Halo? No, tak.
Ale ty brzmisz strasznie.
Dru
No pe.
drugą paczkę ojebałem sucharów dzisiaj prawie.
Jak on, jak on syr zielony zjadł? Się dziwisz?
Nie, ale dostałem potwierdzoną informację, że każdy miał taką bułkę z serem dwukolorowym. To musiało być, nie wiem, jakieś dwa rodzaje sera czy coś. Nie wiem, nie wiem.
Nie, no na pewno.
Pleśniowy.
Mi się wydaje, że...
Długie nie widzę. Długa i środek już na blisko. Timing. A widziałem tam cień! Widziałem orła cień i nie zaufałem intuicji. Dziękuję Jodusik, czternasty miesiąc. Witam szefuncia, witam subskrybenta, dzięki Jodusik za wsparcie takie duże.
Po co by dawał
Guma.
Noga, twarz, guma.
siódemkę i dał kamień na...
Cześć, zaznaczmy spokojnie.
No.
Guma, twarz. Noga, kalosz.
Kalosz mieliśmy.
Tak.
Krzesło.
Krzesło było.
I wodę jeszcze mieliśmy.
I woda.
I to były nasze typy. I brakowało właśnie na jednego i teraz dał kamień, czyli obvious do jednego.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekaj, nie, czekaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Raz, dwa, trzy. No tak, no zgadza się.
A daliśmy flet, siedem, to jeszcze jeden. I opoka, a czemu? Dobra, zaznaczmy może od początku. Nogę dać, nie?
Guma, twa...
Dać nogę?
A może guma, to może twarz guma czy noga?
Daję twarz.
No.
Eee, nogę też dawać?
Dawaj, wszystko, speedrunuj to.
Dobra, kalosz.
Lecimy.
Nie mów, że oni to zrobią, kurwa.
Woda. Krzesło.
Co jest?
Kurwa, opoka.
I opoka, esa.
Do...
Jebany Jarosz Mastermind, to jest mój
<laughs>
Ej, ale to jest dobre w sumie, że Kamos...
master.
Powiem
Ale poszło,
Nie, no nie.
tak, białą flagę wywieszam.
wyszło.
Jarosz?
Tą norę tylko jakbyśmy...
Co tam?
No,
O, pokażę wam fajnego smoka. Może mnie zabić, ale wam pokażę. Macie jednego smoka? To takiego rzucajcie.
Fajny, fajny.
Tylko trochę do lewej, żeby tam luki nie było.